Dzisiaj rozmawiamy o roletach. Rolety mogą skutecznie chronić wnętrze domu przed przegrzaniem czy hałasami. Tym razem nie jesteśmy w domu jednorodzinnym, a w budynku użyteczności publicznej, gdzie właśnie trwa montaż rolet. Porozmawiam z ekspertem właśnie o roletach i przyjrzymy się, jak wygląda ich montaż. Na pewno będzie ciekawie. Zapraszam. Naszym ekspertem jest pan Sebastian Heleniak z firmy ALUPROF, największego w Polsce producenta systemów rolet i bram. Panie Sebastianie, na jakim etapie budowy następuje montaż rolet?
To w zależności, jaki system chcemy, chcemy zamontować. Jeżeli będzie to system adaptacyjny, czyli cała roleta widoczna, możemy to zamontować w dowolnym momencie tak naprawdę. Jeżeli będzie to system podtynkowy, czyli skrzynka niewidoczna, lub system nadstawny, także zabudowany, tu warto zastanowić się już na etapie projektowania. Znajdujemy się w budynku, gdzie odbywa się montaż rolet nadstawnych S K T OPOTERM montowanych na ramie okiennej.
Czy rolety pełnią funkcję antywłamaniową i czy dobry produkt ma tę cechę potwierdzoną w karcie technicznej?
Powszechnie przyjęło się, że rolety pełnią funkcję antywłamaniową, ale tak nie jest. Rolety działają zniechęcająco na złodzieja, szczególnie kiedy posiadają jedno z kilku drobnych zabezpieczeń kurtyny przed podniesieniem. Firma ALUPROF jednak posiada taki produkt typowo antywłamaniowy. Firma ALUPROF jako jedyny systemodawca posiada roletę antywłamaniową w swojej ofercie i otrzymała trzecią klasę odporności na włamanie potwierdzone w akredytowanym laboratorium badawczym. Jakość systemu gwarantują wzmocnione prowadnice, wzmocniona konstrukcja kurtyny rolety, opatentowany system zapadkowy w dolnej części rolety i wzmocniona listwa dolna.
Używa Pan pojęcia systemodawca. Co to oznacza dla klienta?
Firma ALUPROF jest systemodawcą udostępniającym i komponenty, i technologie potrzebne do wyprodukowania rolety. Jeśli chcemy zakupić roletę, zamontować ją u siebie, warto zainteresować się, jak, na jakim systemie została ona zbudowana.
Czy rolety skutecznie chronią przed przegrzaniem wnętrza latem?
Rolety w bardzo dużym stopniu zapobiegają przegrzewaniu się pomieszczeń latem, pozwalając na utrzymanie temperatury komfortowej wnętrza pomieszczeń. Jednocześnie redukują konieczność korzystania z urządzeń klimatyzacyjnych. Co za tym idzie, redukują też koszty eksploatacji. Co więcej, rolety stanowią doskonałą barierę ochronną zimą dla uciekającego z wnętrza powietrza.
Jak obsługuje się rolety?
Rolety mogą być obsługiwane ręcznie za pomocą taśmy lub linki. Mogą być sterowane elektrycznie, obsługiwane przez przycisk na ścianie czy pilota do ręki, a także nawet za pomocą inteligentnego sterowania przy użyciu z dowolnego miejsca komputera, tabletu czy smartfona.
Jakich błędów należy się wystrzegać podczas montowania rolet?
Inwestor powinien skupić się na wyborze odpowiedniej firmy z przeszkoloną ekipą montażystów, a firma montująca rolety powinna zwrócić uwagę na kilka ważnych kwestii. No, wykonanie dobrego pomiaru pod rolety, przygotowanie miejsca, szczególnie nadproża, jeśli chodzi o systemy podtynkowe, o montaż skrzynki do nadproża, zachowanie pionów prowadnic, poziomu skrzynki rolety. Należy pamiętać, taka szczególna uwaga na instalację rolet. Nigdy nie instalujemy rolet do samej warstwy izolacyjnej budynku.
Bardzo dziękuję, panie Sebastianie.
Dziękuję również.
Miało być ciekawie i było. Rolety to naprawdę praktyczne, ale i estetyczne rozwiązanie dla każdego domu. Prawda, panowie?
Tak jest, pani Aniu.